Klasyczna szóstka, podejście drugie. Kuba Jasiński z nami i drużyna Sandbaggers, dobrze mówię?
Tak jest, tak jest, The, The Sandbaggers.
The Sandbaggers, bo to chyba z serialu się wzięło, tak?
A ciężko, ciężko mi powiedzieć, po prostu za, za, zaproponowali taką nazwę, tak, gdyby tam zaproponowali Detroit Tłoki, też bym się zgodził, nie?
Też by było okej. Kontuzja dzisiaj jakaś coś?
E, wybity nadgarstek, ale damy radę.
Aha, czyli pewnie w bramce to się stało, a teraz dzisiaj biegamy w polu.
Tak, no na prawej obronie będę sobie wykopać.
No i pięknie, powodzonka, klasyczna szóstka, czyli zaczynamy pytanie numer jeden. Ulubiony klub piłkarski.
E, Arsenal.
Jeszcze raz?
Arsenal.
Arsenal, naprawdę?
No tak.
O kurczę, a dlaczego?
Bo moja połówka jest fanką. <laughs> Nie mogę podpaść.
A,
Gdyby powiedział, że Liverpool zabiłaby mnie, nie?
rozumiem. Czyli ogólnie Liverpool, tylko nie możemy o tym mówić.
No, taka, taka...
No okej, fajnie.
Liczę na mistrzostwo u nich, nie?
O, będzie ciężko w tym sezonie.
O nie, jeden punkt przecież mają straty do Manchester City. Także na bogato idą.
Arsenal?
Liverpool.
A Liverpool.
Mówię o
<laughs> No ja się pogubiłem teraz zeznania, bo już nie wiem, o kim mówimy.
Arsenal zawsze czwarty jest. Arsenal jest zawsze czwarty, nie?
No to, to racja, za Wengera tak zawsze było. Yy, dobra, najlepszy zawodnik w P L trzy, kojarzymy kogoś takiego?
Eee, tak, szósteczka Krzysiu Lewicki.
Od was pewnie ktoś. Czyli yy, kapitan, tak yy, no mocno politycznie.
Pojadę tak, <laughs> dyplomacją.
Rozumiem, że po tym wywiadzie będzie coraz więcej minut na boisku spędzonych.
Eee, wątpię.
<laughs> Okej, okej, dobra. Yy, cele na ten sezon jaki macie? No bo po raz pierwszy występujecie w P L trzy.
Przeżyć.
Przeżyć po prostu, dotrwać do końca, czyli do czerwca, tak? I udać się na wakacje.
Cele są takie, nie zostawić pust na boisku, ale da siebie wszystko.
Rozumiem, jakieś spotkania pomeczowe, coś?
Browar na pewno będzie. <laughs> Klasyka.
Tak powinno być, no bo gdzieś tutaj to jest element tego wszystkiego, można powiedzieć.
To jest dobra zabawa, tak? Mamy się tutaj wybiegać, wyszaleć, a, a browarek jest podstawą tego wszystkiego, tak?
Dokładnie, no dużo, dużo właśnie drużyn tak się integruje po spotkaniach i, i różne historie powstają.
To jest dobre spoiwo, tak? Zespołu, browar.
Dokładnie, no.
Zasnąć na trawniku, tak?
Nie będę opowiadał historii innych drużyn, bo to <laughs> różnie bywało.
No my też nie będziemy zdradzać.
Okej. Dobra. Pytanie numer cztery. Do jakiego zawodnika porównasz swój styl gry? No, będzie ciężko, bo pierwszy mecz w bramce, teraz w polu, no to tak się wybierać jest, no...
Jakiś najlepszy kontuzjowany? Nie ma takich. <laughs> Więc nie mam porównania do nikogo.
Do nikogo, do Neuera na przykład?
Nie. Nie, za niski.
Nie, jesteś lepszy.
<laughs>
Okej. Po prostu je, jeden, jedyny sam w sobie.
Tak, jestem wyjątkowy.
No i pięknie, takiej odpowiedzi jeszcze nie było.
Pytanie numer pięć, niezapomniany mecz w P L trzy twój. Może coś tutaj znajdziemy takiego?
A to, ale to poprzedni sezon. Ale to poprzedni sezon.
No to prosimy.
Eee, my graliśmy wtedy z Sheratonem, nikt nie przyszedł. <laughs>
Było piwo od razu.
Tak.
Okej, też...
Doszliśmy tylko do baru. <laughs>
Czyli powinien być zapomniany mecz tak naprawdę.
Nie, to był jeden niezapomniany. <laughs>
Długi wieczór pewnie się odbył w, po tym spotkaniu. A co gdyby nie piłka? Ostatnie pytanie do ciebie.
To bym teraz siedział na kanapie, oglądał mecz. <laughs>
Czyli dalej piłka tak naprawdę, tylko że w innej formie.
Tak jest, tak jest, albo FIFA. <laughs>
Ze swoją drugą połówką Arsenal pewnie.
Tak, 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 tak. Jest zdecydowaną, zdecydowaną fanką, nie muszę jeść tłumaczyć, co to spalony.
O, no to piękna sprawa. A gdzieś tam ukradkiem, rozumiem, w lewej ręce telefon i mecz Liverpoolu.
Eee, nie, ogólnie lubię wszystkie ligi, oprócz włoskiej jest bezpłciowa.
Polską również?
To jest ekstra, ekstra klapa.
Właśnie. <laughs> Dziękuję ci pięknie, bardzo fajnie było porozmawiać z tobą humorystycznie, to mi się podobało. Dzięki.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.